Znowu u Czarka, znowu u Tenora, tylko tym razem robię śniadanie. Szakszuka. A tu są goście. Zapraszamy. Czego potrzebujemy do naszej szakszuki? Potrzebujemy papryki, potrzebujemy cebuli, potrzebujemy czosnku, jajek, no bo to są jajka na pomidorach, przecieru pomidorowego i przypraw. Weźmiemy sobie oregano i ostrą paprykę. No i klasycznie sól i pieprz. Smaży się cebula, smaży się czosnek i smaży się papryka. Jak trochę się podsmażą, to za chwilę wlejemy tutaj przecier pomidorowy. Dobra, już plumka, także trzeba dodać jajca i dusić. Tak to się prezentuje na sam koniec. I tak to się robi. Pozdrawiamy!